Dostałem jakieś dodatkowe zamówienie? Już po odbiorze tego? I to jest Auchan. O, mamy zamówienie. Gotowe za 11 minut. To nie ma co się śpieszyć. Jedziemy powolutku. Dzięki. I to byłoby tutaj. Dokładnie tak. Am Am Kebab. Dzień dobry. Gotowe pani ma?
253?
Nie, ja mam 207.
Nie, to 207 dopiero się robi.
Dobra, to sobie poczekam. Dziękuję. Dostałem jakieś dodatkowe zamówienie? Już po odbiorze tego? To jest Auchan. Dziwne. Tu mi pokazuje, że zamówienie będzie gotowe za 10 minut. Ja wiozę teraz kebaba ciepłego. Jak to działa? To co w Glovo na to uwagi nie zwracają, że ja mam na sobie ciepłe jedzenie, a mi dorzucają zamówienie, na które muszę czekać 10 minut? No ale nic, no ja to robię, bo za odrzucanie zamówień można dostać bana, widzowie. Wcześniej chyba tego nie było, że dorzucało te zamówienia. Kręcę sobie tutaj w prawo, coś takiego i wyjedziemy tam od tyłu na parking. Panie, czy ty mnie widzisz? Nie widziała mnie. Ja pierdzielę, nie wiem, jak oni cofają, że się do tyłu nie patrzą, czy co? Ło! Zarzuciło mi tyłek. <laughs> O kurde. Okej. Jestem na miejscu. Dzień dobry. O, dziękuję. Mamy to. Na szczęście się pomieściłem bez rozkładania plecaka, ale ta kaczuszka bardzo fajna jest. <laughs> Mam swojego kompana, widzowie, już nie jestem samotny. Musimy wymyśleć imię dla tej kaczuszki. Dawajcie jakieś propozycje w komentarzu. Ole, góreczka. O, fajnie, że domofon nie działa. Dzień dobry, proszę bardzo. Do widzenia. Teraz lecimy z tym oszołomowskim zamówieniem. Ulica Marii Konopnickiej.
Ja się po prostu pamiętałam, ale...
I do góry z powrotem. Przepraszam. O, dziękuję. Aha, i tu się droga kończy, ta? Na to wychodzi. Dzień dobry. Auchan zamówiła pani tutaj?
No, to no.
Dobra.
Jest ciężko panu.
No, plecy bolą, to tak. Jeszcze taki kawał jechać tym. I to wszystko.
O Jezus, ja stukłam coś.
Stłukła pani?
Nie, ja zapomniałam, ale to tak stuknęło.
<laughs> A, bo tam słoiki są, no.
No.
I to jest wszystko. Proszę bardzo. Do widzenia. Bardzo miła pani. Pozdrawiam serdecznie. Potwierdźmy to. 32,50. O kurde. Czyli to jakby dwa osobne zamówienia. Jeszcze dostałem napiwek. 8 zł 10 groszy. Wow, zarąbista stawka, naprawdę. Warto było taki kawał jechać wtedy. Wracam z powrotem do Rumi i lecimy dalej.